330 km od Zgorzelca mam ofertę pracy w systemie jednozmianowym i tutaj naprawdę możesz zarobić niesamowite pieniądze. 3000, prawie 3200 euro netto, jeżeli przepracujesz 168 godzin pracy i jesteś na pierwszej klasie podatkowej. Jeżeli przepracujesz więcej godzin albo jesteś na innej klasie podatkowej, to oczywiście odpowiednio większe pieniądze. Kogo ja tutaj szukam? Szukam spawaczy TIG, którzy mają doświadczenie zawodowe, nie muszą mieć aktualnych certyfikatów, ale potrzebne są Twoje umiejętności przy spawaniu rur na szczelność. Twoim zadaniem będzie praca z rysunkiem technicznym, spawanie rurociągów wodnych. Spawacie na hali, potem to wszystko przygotowujecie i jedziecie wspólnie ekipą, żeby to zamocować. Czyli masz taką mieszaną pracę i na hali, i oczywiście w terenie. Jeżeli po Twojej stronie jest chociażby podstawowy język niemiecki, auto na dojazd do pracy i masz te umiejętności, o których mówiłam, to odzywaj się, wysyłaj do mnie swoje dokumenty na maila. Czekam na Ciebie.